E, witam wszystkich w kolejnej części zagrajmy w Ultima Underworld. E, mam truciznę we krwi. Dobra, na razie zrobię tak. Użyję Lesser Heal. I znowu będę się bić z tymi pająkami. Czemu? O kurde, ile ich tu jest? Trzy. To się da zrobić. To się da zrobić, tylko... O! O! Tylko trzeba użyć cza czaru. Najlepiej jakiejś różdżki. Ej, ty, nie pchaj się. Ty oberwiesz za to. Tak jak mówiłem w poprzednim wideo, mogę mówić trochę ciszej, bo jest środek, może nie środek nocy, ale późno trochę jest. O, ej, nie, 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 nie. Nie, nie żyję. O kurde, nie żyję prawie. Moment. O cholera, coś wypiłem, nie wiem co. Mana boost, fly, heal. O, rany boskie, ale fart. I coś wypiłem, zupełnie nie wiem co nawet. Ale oberwałem od tych pająków, aż się wierzyć nie chcę, że tak bardzo mogłem. Kurde. Jak to sz... To jest shit lighting. Shit, w sensie płachta. E, nie wiem, jak ten czar dokładnie działa, znaczy trochę pamiętam. Spróbujmy, zobaczymy. Eee, bez sensu. Na tę odległość to działa? Teraz. I co? I nic im to nie zrobiło? Bez sensu. Nie, nie umiem używać tego czaru na przykład. Tego czaru nie umiem używać. I potrzebuję heal natychmiast. Odsuńcie się. O kurde, tam jest jeszcze. Jakiś pająk umiera w każdym razie. Nie wiem, który. Może ty? O. Ty. Kurde, jest źle. In money. Kurde, nie money, money. In money. Ty oberwiesz. Oj, nie. Moja maca oberwała za to. Ale chaos. Zabiję jednego. Może jakiś poziom dostanę chociaż za to wszystko, co... Ej, nie! Jeszcze raz, in money. I to już chyba ostatni raz, jak mogę to zrobić. Przynajmniej jednego... Ale te pająki są twarde! Strasznie. Nie wiedziałem, że aż tak potrafią. Przecież walczyłem z dwoma na tym poziomie i jakoś poszło okej, nie? Nie było kompromitacji. Poproszę o heal, bo nie mam wyjścia. Muszę to użyć. Mm, no dobra, i Cure Poison. Nie będzie.
Jednak to moja wiedza się nawet przydaje trochę. To już jest zużyte. Nie wiem, czy będzie można to naładować później. To Magic Arrow. Dobra, czas poużywać to Magic Arrow, czemu nie? Nie dam im spokoju. To będzie dziwne. Ale teraz naprawdę nagrywam. I trzydzieści dwa. Jak mi źle pójdzie, to chyba wczytam z powrotem. Raz. No, dwa. Szlak. Czasami jak się naciśnie, to nie chce się... Słyszycie ten dźwięk? To znaczy, że nie udało się użyć różdżki. To absurd. O, zupełne pudło. O! I znowu nie udało się użyć różdżki. O ran, ile mi zostało strzałów? Było dwanaście. O cholera, za blisko są. Ach, zrywają, zrywają, ale kurde, coś... Żyją cały czas. Ile zostało? Jeszcze dwa strzały zostały. O rany. Ostatni strzał. Ach, kurde, no... Z... I tak. O, jak zerwał. Pięknie. Ej, odwal się, odwal się, odwal się. Ech. Nie wiem, czy dobrze robię, że tak uparcie z nimi walczę. Może powinien mi dać spokój. Oj. Bo może tu nic ciekawego nie ma. O nie. Udało się jakoś ominąć. No gincie do cholery. Jak można tak długo przeżyć? Nie, nie, mam to gdzieś. Uciekam stąd. To już trwa pięć minut. Zupełny bezsens. Szlak by je. Zużyłem tą różdżkę. Dobra, następną różdżkę w takim razie. A, to też Magic Arrow. A to? To jest Electrical Bolts. To jest, użyję. Co mi tam? Zabiję je, chociażby nie wiem co. Ten cały odcinek będzie poświęcony walce z tymi pająkami cholernymi. Teraz dostaniesz porządny cios. Patrz. Aha. Bolało, nie? Jeszcze raz. O! Co ty, kurde, wytrzymujesz to wszystko? Yes! Jeden nie żyje.
To teraz ty jeszcze tylko. Ciebie to już mogę... O! Było blisko. Ciebie to już mogę tradycyjnie. Ty... Co? Ożeż, ty. Eee. Bez komentarza. Jak on to zrobi, to nie wiem. Pieprzony farciarz. Przepraszam, ale po prostu... Nie umie się wycofać do tyłu. No giniusz. O rany. Ile można walczyć z jakimiś cholernymi pająkami? Ludzie! Zaczyna mnie to poważnie irytować. Ach. Staniesz teraz z tego. Raz. No. No brawo! Żenada. Po prostu. I co mam, żeby mnie uleczyć? Mana boost, mana boost. Latanie i mana boost. Na razie to. A jak będzie źle, to użyję Lesser Heal, yy, znaczy mana boost i czar leczenie. Praktycznie siedem minut walki z pająkami. Super. Moje nocne widzenie cały czas. Może je wywa- wyłączę, bo przeszkadza trochę. Jednak tak jest lepiej, prawda? Coś tu ciekawego jest? Zupełnie nic. I co tu pisało? Tam pisało guard personnel only, czyli tylko straż. Nie mam pojęcia, co tu jest, bo zupełnie nie pamiętam już. Tego fragmentu nie pamiętam. Nie wiem. O, robaczek. No co? Chyba sobie ja robisz. Że taki ro... Nie mam zdrowia. I nie żyję. A nie, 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 nie. Nie wiem, czy straciłem dzień? Czy, czy, czy nie? Chyba nie. Piszę, że jest drugi dzień. Więc w sumie wyszło na to, że mi się to nawet opłacało, żeby umarł. Zostałem wskrzeszony, przy okazji pokazałem, jak działa to drzewko. Po śmierci przenosimy się w to miejsce, gdzie posadziliśmy drzewko. O, i to jest bardzo przydatne. Restore mana. Jeśli nie mylę, to całą manę yy, przywraca. No, i teraz mogę się normalnie przejść, z kimś zawalczyć, bo mam pełną manę i pełną Pełne zdrowie. Z tym razem ustawiam Ort Graf. Elektryczność. Co jest? siedemdziesiąt jeden. A było na maksa chyba. Ile tu zostało? Strzałów tylko trzy. Dobra, zostawię sobie na wierzchu. Jak widzimy, z powrotem jestem na poziomie czwartym. Więc, żeby dojść tam, gdzie byłem. Jak mógł mnie robal zabić? Właściwie to nie, nie zabił mnie robal, ale trucizna z pająka. Więc idę tędy. Do tej hali bankietowej. To chyba jest najnudniejszy odcinek ze wszystkich. Nie spodziewałem się, że jeszcze będą takie długie, żenujące walki. Kurde, przesuń się. Przesuń się. Albo zrobię tak. Dobrze. Dobra. Albo jeszcze tutaj wejdę. Tu, tu, tu. Gdzie jesteś? Wiedziałem, że tutaj jest, kurde. Wlazłem w niego. Jest tak nisko, że nawet go nie widziałem. Zemsta. Dostaniesz taki cios. Eee, bez sensu. Dobra. I nie rozpoznaję tego miejsca. Więc zobaczymy, co to jest w ogóle w następnej części dopiero. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.